Witam, ja jestem Zenek, to jest Might and Magic Duel of Champions. Kolejny odcinek yy, yy, projektu Czy hajs się zgadza? To jest pierwszy dzień, w którym dostałem doładowanie doświadczenia. I doładowanie doświadczenia, które jest warte siedem tysięcy pięćset, jak widać. Całkiem sporo. Więcej trochę niż kupony turniejowe, które są warte cztery i pół tysiąca w złocie. No a jutro mam dostać pięćset pięćdziesiąt w złocie. Dokładnie. W sumie to da osiem tysięcy pięćdziesiąt. No, całkiem nieźle, całkiem niezły początek. siedem i pół tysiąca na początek. Nice. Okej, dzięki. Do jutra. Witam YouTube, to jest drugi dzień z codziennymi nagrodami. Kolejny projekt, czy hajs się zgadza. No i dzisiaj dostałem pięćset pięćdziesiąt złota. Wczoraj dostałem doładowanie doświadczenia. W sumie nie wiedziałem, ile takie doładowanie doświadczenia kosztuje, także się dowiedziałem. To jest w sumie, to jest suma tych dwóch nagród, czyli osiem tysięcy pięćdziesiąt. No i tak jak widać, w złocie jest pięćset pięćdziesiąt, więc takie doładowanie doświadczenia kosztuje w złocie siedem i pół tysiąca, czyli całkiem sporo. Na jutro mam dostać doładowanie złota. Ciekawe, ile kosztuje, czy też siedem i pół tysiąca? Jeżeli tak, to będzie całkiem niezły zestaw. Chociaż nie, no to jest dziewięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt doładowanie złota. To kurczę, niedrogie jest to doładowanie złota. Jakieś tysiąc... tysiąc dwieście? tysiąc dwieście w złocie wychodzi za doładowanie złota? To niedrogo. W porównaniu do doładowania doświadczenia, które kosztuje siedem i pół tysiąca w złocie, to jest dość, dość mało. No okej, dobra, to na razie, do jutra, do zobaczenia.
No i witam YouTube, to jest trzeci dzień z codziennymi nagrodami za codzienne logowanie. <laughs> A więc kolejny odcinek czy projektu Czy hajs się zgadza. No i dzisiaj dostałem doładowanie złota jedną sztukę. A jutro dostanę tysiąc czterysta pięćdziesiąt złota w czystej, w czystej postaci, że tak powiem. <laughs> Także w sumie daje to dziesięć tysięcy siedemset. No najdroższe są chyba to doładowanie złota, chociaż ten doładowanie doświadczenia jest chyba droższe w złocie, przeliczając na złoto, niż doładowanie złota samo. Okej, mam nadzieję, że zrozumieliście. <laughs> Doładowanie doświadczenia jest droższe od doładowania złota, przeliczając, przeliczając te dwa kupony na złoto. <laughs> Okej, dobra, na razie, do zobaczenia do, do, do jutra.
Siemanko YouTube, ja jestem Zenek, to jest czwarty dzień e, kolejnego odcinka, Czy hajs się zgadza, czy też projekt, czy hajs się zgadza, jak to woli. Dzisiaj dostałem tysiąc czterysta pięćdziesiąt złota, a jutro mam dostać cztery tysiące trzysta, co w sumie jutro da mi piętnaście tysięcy w złocie. Całkiem nieźle, znaczy w sumie cała wartość tych nagród będzie równa piętnaście tysięcy, a w złocie dostanę trochę mniej, bo dostanę tysiąc czterysta pięćdziesiąt plus cztery tysiące trzysta to jest jakieś sześć tysięcy, sześć i pół tysiąca plus doładowanie złota plus doładowanie doświadczenia. No i to tyle. Dobra, dzięki wielkie, na razie, do zobaczenia. Hej.
Witam YouTube. To jest piąty dzień z nagrodami. Dzisiaj dostałem cztery tysiące trzysta e, golda i jutro mam dostać sześć tysięcy pięćset golda, co w sumie da mi dwadzieścia jeden tysięcy pięćset, co jest dość całkiem niezłą sumką, biorąc pod uwagę, że większość tego to jest e, prawdziwy, powiedzmy w cudzysłowie, prawdziwy gold, a są tylko dwa kupony i to całkiem niezłe, bo jest to doładowanie doświadczenia i doładowanie złota, czyli też całkiem niezłe. No i siódmy dzień, oczywiście czeka mnie ilość, jakaś ilość pieczęci. Nie wiem jaka, ale mam nadzieję, że będzie to fajna jakaś ilość. Dobra, dzięki wielkie, na razie, do jutra, hej. No i siemanko YouTubie, to jest szósty dzień e, codziennych nagród, e, zalogowanie się do, do gry i dzisiaj dostałem sześć tysięcy pięćset golda, wczoraj dostałem cztery tysiące trzysta, a przedwczoraj dostałem tysiąc czterysta pięćdziesiąt. Na dzisiaj daje to, yy, znaczy w sumie na dzisiaj daje to dwadzieścia jeden tysięcy pięćset, a z siedemdziesięcioma pięcioma pieczęciami, które mam otrzymać jutro, daje to dwadzieścia dziewięć tysięcy złota, czyli całkiem niezłą sumę, biorąc pod uwagę to, że większość z tego będzie naprawdę to, to złoto. Będzie to ponad dziesięć tysięcy w złocie, to jest tako tysiąc, to jest prawie jedenaście tysięcy, dwanaście, trzynaście, no prawie czternaście tysięcy w złocie dostanę, także naprawdę, naprawdę sporo. I siedemdziesiąt pięć pieczęci, to będę miał cztery tysiące, cztery tysiące trzysta dwadzieścia pięć chyba. cztery tysiące trzysta dwadzieścia pięć, jeżeli dobrze liczę, ale mogę się mylić tam o pięć czy dziesięć. Dobra, to dzięki, do jutra, do zobaczenia. Hej. Witam YouTube, ja jestem Zenek, a to jest siódmy dzień rozdawania nagród, czyli nagrody za codzienne logowanie się. No i dzisiaj otrzymałem, tak jak po całym tygodniu to bywa, yy, siedemdziesiąt pięć pieczęci. W sumie yy, wartość nagród wynosi, wynosi dwadzieścia dziewięć tysięcy w złocie. No, to by było tyle. Zobaczymy siedemdziesiąt pięć pieczęci. Zobaczymy, jak to pójdzie. Dokładnie. Wszystko się zgadza. Ha, super. Okej, to dzięki, do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, hej.